Ok, test turbiny E D F siedemdziesiąt milimetrów, pakiet trzy S, pięć tysięcy miliamperogodzin, trzydzieści C, mamy watomierz, regulator z Hobby Kinga pięćdziesiąt amperów, no i omawiana turbinka sześciołopatkowa. Ok, uruchamiamy i patrzymy, co się dzieje tutaj. Dodajemy gazu. Wow! <laughs> No do końca nie jest naładowany akumulator, jak widać jedenaście sześćset siedemdziesiąt, no odzyskuje trochę. Ale widać, że około trzydzieści amperów bez problemów weźmie przy dwanaście i sześć, jak będzie na fe-, na pełni naładowany. I to da jakieś trzysta, pewnie czterdzieści, trzysta pięćdziesiąt watów. Ok, dzięki, hej.